Dzień dobry, dzień dobry, pobudka, witamy w wiadomościach z Imperium.
Dzień dobry.
Jakie imperium to sobie będziemy dobierali, w zależności o jakim imperium będziemy mówili. Dziś imperium z patyków i z tej drugiej części, która wyszła. Paweł, zdjęcie dnia na początek, widziałem, że przygotowałeś.
Tak, no będziemy chcieli pokazywać zdjęcie dnia. No, ja zrobiłem takie odkrycie, myślę, że przełomowe.
Mhm.
Tutaj jeżeli chodzi o światową geopolitykę i politykę międzynarodową. Pieskow mówił, że nie ma papierowych niedźwiedzi. Ja zrobiłem research i znalazłem. I tu jest dowód.
No, taki rosyjski, ale troszeczkę łapka mu, <laughs> czekaj, to jest taki chyba <laughs> ze specoperacji, tak, więc łapka mu nie domaga.
No rosyjski, tak? Po specjalnej operacji on jest, na SWO był, no i ta jedna łapka jest taka trochę kulawa. Proszę bardzo, i tu też mam.
A, taki day, mam chorą gospodarkę.
Tak, mam chorą łapkę jedną, tak, <laughs> też, bo taka, wiesz, prosząca i taka, tak, nie?
No.
A więc, panie Pieskow, są białe, brunatne i papierowe niedźwiedzie, jak najbardziej.
Tak, a ja teraz...
Można też, jak trzeba, to ja nauczę pana, jak tam składać takiego niedźwiedzia z papieru i potem pan Putinowi może też pokazać. Będzie umiał.
Tak. A ja mam dla ciebie dziś pierwszą informację o naukowcach rosyjskich.
Czyli Rosja. Dobrze, przenosimy się do Rosji.
Tak, tak. Nauczyli się mierzyć ilość wirusa opryszczki w organizmie, rosyjscy naukowcy.
Ja nie chcę słuchać tej informacji chyba.
Dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest opryszczka, no tu mamy zbliżenie.
No. A, to ta opryszczka, bo są różne rodzaje.
To znaczy, to jest chyba ta sama, wiesz? Ja nie wiem.
A, dobrze.
Do tematu jeszcze pani wrócimy później, natomiast naukowcy z Centralnego Instytutu Badań Rospotrebnadzoru opracowali nowy zestaw odczynników do diagnostyki zakażenia opryszczką.
A to już były.
Jest to...
Można też zrobić, czy masz, czy nie masz.
Tak, ale teraz jest rewolucja. Teraz właśnie nie test, czy masz, czy nie masz, bo w Rosji około 90% populacji ma, tylko
O. To chyba w Polsce też to popularne jest. Ty pewnie też masz.
może nie wiem, nigdy tak mnie nie obsypało, nigdzie.
Mhm.
Natomiast teraz w Rosji, no bo czy masz, czy nie masz, jak 90% ma, to jest trochę bez sensu. Teraz jest test, który zmierzy, jak bardzo masz, ile masz tych wirusów, ilościowy.
A, ilościowo.
O, widzisz.
Aha.
No i
A ten wcześniejszy, a, bo tylko był pozytywny i negatywny.
czy masz, czy nie masz?
Okej, okej.
Ale wszystkim wychodziło pozytywne, no to po co to kupować? No to teraz możesz sobie taki challenge zrobić, że ty masz tyle, sąsiad ma tyle. Natomiast chodzi o to, żeby identyfikować osoby, które mają bardzo dużo, no bo jeżeli masz układ odpornościowy osłabiony, no to możesz mieć problem.
Mhm. No to będzie ci sprawdzało właśnie układ odpornościowy, bo jak masz dużo, to wtedy masz objawy, znaczy tak, masz objawy, jak masz mało, no to nie masz, bezobjawowo przechodzisz.
Mhm. Mhm. Tak, no to może
Wtedy zarażasz innych bezobjawowo.
pośrednio to jest taki test układu odpornościowego, taki test tarczy.
No tak. Mhm.
Jako ciekawostka, wszystkie komponenty testowe są produkowane w Rosji,
Oj.
<laughs> co oznacza, że może będzie toksyczne, natomiast diagnostyka będzie
Oj, oj. Żeby się jak z tym Bibrem nie zakończyło. <laughs> No.
tak, diagnostyka będzie łatwo dostępna i niezależna od zewnętrznych dostawców. Test opracowano w ramach federalnego projektu bardzo ważnego Tarcza Sanitarna Kraju. Bezpieczeństwo zdrowotne. No i tu mamy w nawiasie zapobieganie, wykrywanie, reagowanie. Tarcza jednak jak ten tygrys, nie tygrys, niedźwiedź, bo tygrys to chiński jest.
Papierowy. Nie, tam też tygrys papierowy, no bo to Trump mówił, że tygrys papierowy.
No. Tak, no a tu tarcza trochę papierowa, a może z kartonu, bo środki na wykrywanie, zapobieganie, reagowanie, a także na leczenie, rehabilitację, leki, nowoczesne aparaty medyczne
Mm. Milion rubli.
zostały niestety przycięte z powodu SWO.
No.
No i te imperium z patyków i innego surowca, które też można badać, no niestety ma teraz problem, no ale jest osiągnięcie naukowe. To ja chciałem zacząć tą naszą nową serię od kącika naukowego. A ty czym zaskoczysz?
Dobrze. To ja przejdę do kącika ekonomicznego.
Mhm.
Słuchaj, no bo jednak wiesz, tutaj ta ekonomia też będzie z Rosji, z Imperium Rosyjskiego. Ekonomicznie będzie na temat Petersburga i Moskwa i cen, które są za usługi eskortek.
Okej.
Tak, a więc
Rozumiem, przygotowane zdjęcia masz.
tak, są gdzieś zdjęcia eskortek, to nie ja, tylko ty przygotowałeś, natomiast ja ekonomicznie
Research był robiony dla dobra programu.
dogłębnie.
Tak.
Tak, dogłębnie był robiony research, nikt nie ucierpiał podczas researchu. Tutaj mamy, tak jak widzicie, Magdę. Tak mało, a jest Magda po rosyjsku? Że jest już.
No jest, no w Moskwie jest.
Jak widać jest Magda, tak, Moskwa.
Imię może być przypadkowe, no ale tu jest.
Tak, czas tutaj godzina 40, jak ktoś nie zna cyrylicy, tak. Mamy jeden czas, czyli jedna godzina, dwa czasa, 2 godziny, jeden, dwa.
Tak, ja chciałem powiedzieć, że ja mam przelicznik nawet przygotowany. 40 tysięcy rubli to 1736 złotych.
40 tysięcy rubli?
No, 1700 złotych za godzinę.
No.
No.
To Moskwa jest, to ja myślę, że to jest ta truskawkowa. To zresztą by tak to czerwone pasowało. Bo tutaj ja mam troszkę inne ceny.
Mhm. Mhm.
I to jakieś bardzo, że tak powiem, premium znalazłeś. Tu widzę te eskortki.
Wiesz co, może te niższego szczebla to ciężko znaleźć w internecie.
Ale faktycznie, tak, ale faktycznie tak jest, bo tutaj ceny poszły w górę od 20 do 50%. No i jeżeli chodzi o tą truskawkową eskortkę premium, to kiedyś ona 20 tysięcy rubli.
O, połowa ceny, no.
No to ta połowa chyba ceny, bo tutaj teraz 30-40 tysięcy. No to tak nawet więcej niż te 50%, jak widzimy.
Mhm.
No i mam też wiśniowe eskortki, czyli z Petersburga.
Mhm.
No i tutaj z Petersburga lepiej się to przedstawia i to są te eskortki nie takie premium i tam cena jest z 10 do 15, 20 tysięcy rubli.
Wiesz co, ja sobie poszukałem eskortki w Petersburgu, znaczy do celów <laughs> naukowych oczywiście.
Tak? I tu ile jest też? O, no i zgadza się, 15 tysięcy.
Nie dzwoniłem i tu tak.
No. To widzę, że to te dane tutaj uśrednione faktycznie one gdzieś pokrywają się.
Tak, tu mamy oczywiście przetłumaczoną
Nie wiem, o co chodzi z tymi rękawiczkami, ale to może wytłumaczysz mi.
może ta pierwsza choroba, o której mówiliśmy gdzieś, się tak wydarzyła. Może jest chłodno po prostu i marzną jej dłonie.
Dłonie. Mhm.
Natomiast to jest przetłumaczone ze strony rosyjskiej. Pozwoliłem sobie zacenzurować numer telefonu oraz twarz.
Zdjęcie. Mhm.
Chciałem zauważyć, że tu pani Anika łamie prawo, gdyż nie ma komunikatora Max, ma tylko Telegram i WhatsApp. Chyba powinna powoli zastanowić się nad nową funkcjonalnością nowego rosyjskiego państwowego komunikatora. Nie wiem, co oznacza przetłumaczenie klatka piersiowa 2, czy ma jedną i jedną zapasową, nie wiem.
Nie, to jest rozmiar.
Tutaj, klatki piersiowej.
No dobrze. Zna język rosyjski oraz angielski i jedną z ważniejszych, jedną mam klatkę piersiową.
Ty jaki masz rozmiar klatki piersiowej? No, myślę, że taka dwójeczka też, no.
Tu pani Janika jako informację ważną podała, że ma paszport zagraniczny, w sensie, że może na te wycieczki takie towarzyszyć.
Ekskluzywne, tak, też, no.
Tak, jeżeli trzeba by było, no to nawet jest stawka za dzień, a potem jest za noc. I teraz ja się zastanawiam, czy to się wtedy sumuje. No bo jak jedziesz na 3-4 dni,
Nie, to jest chyba za 24 godziny, bo to za dzień, zobacz, bo to jest 270 tysięcy, tak by wypadało.
no dobrze. Kurczę, jest strasznie dużo kasy, powiem wam.
Matematyka podpowiada.
To nie wiem, ile Moskwianka, a powinna być.
Tak.
Z czego wynikają te podwyżki?
No słuchaj, no koszty, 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 jeszcze raz koszty. No tutaj się mówi, znaczy dwie rzeczy, koszty i popyt. Bo okazuje się, że tutaj eskortki skarżą się na wzrost kosztów kosmetologii, chirurgii plastycznej, wynajmu mieszkań, jak i również importowanych leków.
Bo te rosyjskie nie mogą być.
No i dodatkowo, no chyba nie.
Nie mają zaufania.
Tak. No chyba wolą jednak te zachodnie.
Mhm. Mhm.
No i tutaj również mamy informację, że liczba klientów spadła o połowę. Czyli wiesz, co?
Gdzie jest druga połowa?
Gdzie jest druga?
Gdzie jest druga połowa?
Urlopuje się.
A, no tak.
Urlopuje się, w związku z tym no trzeba tu optymalizować ten biznes, no i podnosić ceny kosztem mniejszej ilości pracy. Czyli jakość się zwiększa, a ilość się zmniejsza.
Tam nie wymieniłeś, że koszt zabawek erotycznych zaczęły doliczać, że więcej.
No bo ja nie mam, to
Tak, bo my w dwóch różnych źródłach znaleźliśmy podobny artykuł.
tak.
Więc tu jeszcze dochodzą zabawki erotyczne i nie powiedziałeś jeszcze jednej rzeczy, że pojawia się szara strefa mniej profesjonalnych, tak.
No. Tak, to nie, to zaraz powiem. Tak. Tu też eskortki skarżą się, że teraz mężczyźni, no i też może to być, wiesz co, związane właśnie z tym wzrostem cen. No bo ci, którzy chcą profesjonalistki, no to wtedy muszą płacić więcej. Natomiast pozostała ta masa,
A czekaj, a jest w Rosji jakaś licencja na to, że masz tam dyplom, tak jak...
nie, nie ma, tak jak na zachodzie, nie ma.
A jest na... Czekaj, na zachodzie jest dyplom?
Co? Tak, jest dyplom, masz licencję.
Licencję masz, tak?
No oczywiście.
Ja nie wiedziałem. Ten, no dobrze, okej.
Więc jakiś nie jesteś zaznajomiony.
Ale że szkoła jakaś, kurs, co?
Tak.
Trzeba coś ten?
Tak, podatek trzeba zapłacić.
A, o to chodzi, dobra.
No więc musisz się zarejestrować, tak? Działalność wpisać i tak dalej.
A to wymieniłeś wśród tych rosnących kosztów wzrost podatku dochodowego?
No właśnie tam nie ma. One są bez podatku najczęściej w Rosji.
A, okej.
No.
No to słuchajcie tam na Kremlu, budżet słabo.
Działają w takiej, wiesz. Jest słabo.
<laughs> Jest pewna nisza.
A <laughs> tych za buchmacherów pewna nisza tutaj, tak, tak.
Ale to gdzieś w historii świata ten zawód zbankrutował?
Nie zdarzyło się, bo Rosja może być pierwszym krajem.
No właśnie, bo jak ten popyt będzie tak spadał.
Chyba, znaczy wiesz co, no coś tam się chyba zdarzyło, no jeżeli chodzi o te takie teokratyczne, wiesz, nie? Czy tam mocno zakazane, no to tam było ciężko, tak, jeżeli chodzi.
Mhm.
Tak mi się wydaje, chociaż też było podziemie. No a w Rosji, wiesz co, no to bardzo zaczyna być premium jednak, no bo te ceny
To jest taki teraz, no takie statutowe, wiesz, ktoś, żeby się pokazać, to nie wiem, kupował drogi telefon czy drogi samochód, a teraz trzeba się będzie tak pokazać i że licencja i że to drogie było.
nie dla mas już. No. Mhm. Tak.
Myślę, że na tym możemy zakończyć. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.